Widzowie, dzisiaj w godzinie szesnastej szesnaście na podróbce A C M C, czyli A C M C dwa jest nowa edycja. Patrzcie, piszę, nowa edycja dzisiaj szesnasta szesnaście. Jest już godzina, widzowie, no po szesnastej szesnaście, a dalej, widzowie, nie działa ten serwer. Chciałem wejść normalnie, ale nie mogę, więc czekamy, widzowie, na to, e, na nową edycję po prostu. Ej, dobra, widzowie, wróciłem po jakimś czasie i patrzcie, dwadzieścia dziewięć osób na trzydzieści, wszyscy czekają na tą nową edycję, widzowie, a jest spóźniona mniej więcej o pięćdziesiąt minut, ale jaja, widzowie, dobra, wchodzimy. E, jest miejsce, jest miejsce, dobra, widzowie, wchodzimy, nice, dobra, jesteśmy na tym serwerze. Nie no, widzowie, ja muszę zobaczyć, co to znaczy, że jest nowa edycja, widzowie. No nie gadajcie, że jest nowa edycja, no tej podróby, widzowie, no tak nie może być, naprawdę. Dobra, idziemy na gąbkę. Ludzie tutaj naprawdę wszyscy grają, dlaczego? Dlaczego wy gracie tutaj, widzowie, nie grajcie. Naprawdę nie grajcie. Ktoś pisze, ej, Quafku dwa, zresp creeper jak na ostatnim odcinku. Widzowie, ja mam pomysł, ktoś napisał, żeby zrespić widery. No przecież ja mogę zrespić widery. Ej, co tu pisze? Box P V P, nowa edycja serwera, pięćset trzydzieści trzy gra... Nie, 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 widzowie, nie, no nie, naprawdę tutaj jest, no nie gadajcie, widzowie, dlaczego? Nie, dobra, to już jest przesada, widzowie. Jest tak naprawdę mapka z A C M C głównego, widzowie, no nie gadajcie. Ja pierdzielę A C M C, ale ty, tu jest w ogóle coś innego. Czekajcie, to jest bałwan, jakie są wiadomości. Jest y, pewien prezent ukryty na spawnie, zachęcam do szukania go, będziesz zadowolony. Możesz wygrać admina? Co? Ej, dobra, nie, dobra, to już akurat jest fajne, co nie? Ej, widzowie, patrzcie, ktoś mi rzuca T N T! Widzicie to, widzowie, ktoś mi rzucał T N T! Ale jakim cudem admina, widzowie? Dlaczego admina? Ej, jak to admina? Dobra, widzowie, wiecie co? Trzeba tutaj, widzowie, no kurczę, dla, jak to admina? Trzeba poszukać w prezencie admina, widzowie. Tutaj jest na przykład prezent i co? W tym prezencie jest ten? Jest, widzowie, um, jak to się mówi, admin? O, tutaj typek ma T N T! Krzysiu Momo, o, już chce niszczyć serwer, tak jest! Ej, skąd ludzie mają T N T? Widzowie, czy wy też macie jakąś maszynkę do dawania itemów? No, no widzowie, naprawdę, ja nie wiem. Ej, jakim cudem oni mają T N T, widzowie? To ja też mam maszynkę, dobra, widzowie. Ty, no wy jesteście naprawdę, widzowie, powaleni, widzicie to? Niestety maszynki to nie działają, ale gdzie na spawnie może być prezent, który daje, widzowie... Znaczy, gdzie można ogarnąć admina? Czekajcie, może przejdźmy się tutaj gdzieś, bo widzowie, ja chcę naprawdę bez kitu. Jakbym miał admina, to bym przejął cały serwer, co nie? Tak mi się wydaje, że przejąłbym cały serwer, tylko kurczę, jak to jest możliwe, widzowie? Hmm, tu jest jakiś właśnie prezent, tylko czy w środku są jakieś rzeczy w środku tego prezentu? Czekajcie, wiecie co? Ja mam pomysł. Weźmy sobie, widzowie, um, weźmy sobie, widzowie, w ogóle, o, ja mam pomysł. Z tego programu oczywiście, Minecraft Hack Giver Full Version, weźmy sobie pickaxa, pickaxy, co nie? No bo tutaj nie chce mi się, widzowie, tutaj kombinować. Tu mamy oczywiście, już się nam ładuje, piętnaście, dobra. Ty, no, y, gdzieś tutaj jest gdzieś, y, nie no, nic tutaj nie ma, naprawdę, naprawdę ten serwer jest tak zbugowany, widzowie, naprawdę. Jest tak zbugowany, ale no nie wiem, jest w ogóle, jest zbugowany, ale jest podróbką A C M C, więc to jest, widzowie, lipa. Chcę, widzowie, zdobyć sobie kill-off, żeby wykopać te prezenty wszystkie, żeby zobaczyć, czy w ogóle coś tutaj się liczy, co nie? Więc widzowie, dobra, podaj I P, na którym chcesz nadać itemy, taserv A C M C dwa, taserv kropka com, okej, dobra, łączymy.
Ehm, tak, żeby znaleźć ten prezent, widzowie, bo ja chcę przejąć ten serwer, widzowie, naprawdę. Podaj nick, któremu chcesz nadać itemy online, Quafku dwa oczywiście. W ogóle ten Quafku i ty nic nie pisze, więc to jest dziwne. Podaj pełną nazwę itemu, no to damy Diamond Pickaxe. Diamond Pickaxe, widzowie, żeby nam dało diamentowy pickaxe. Podaj liczbę itemów, damy sobie dwa, widzowie, niech będzie. Wysyłam zapisanie do serwera. Uwaga, wysyła zapytanie, pięknie. I pyk, widzowie, nadało mi oczywiście. Ja cię kręcę, czekałem serio długo, czekałem, aż cię widzowie tutaj zlecieli, ale w sumie bez sensu, widzowie, teraz e, z tymi. Bez sensu, widzowie, chyba tutaj nie ma żadnego prezentu. Kurde, jestem w ogóle w szoku, że e, wy macie itemki. Czy wy też macie, też macie te maszynki do kopiowania, widzowie? Pięknie, naprawdę, pięknie. Słuchajcie, tutaj możemy coś niszczyć. Nie można niszczyć, nawet nie ma komendy spawn. Naprawdę nie, no dobra, widzowie, w tym momencie to naprawdę, ja nawet nie mam, widzowie, jedzonka, no ale normalnie słaby serwer. Jak ja mam, widzowie, w ogóle e, znaleźć tutaj coś do tego, żeby... Quafku ktoś napisał. Do tego, żeby właśnie mieć admina, widzowie. Co ja mam zrobić, żeby mieć admina, widzowie? Może muszę gdzieś pójść. O, ktoś tutaj niszczył ten, sen, ten prezent. Hmm, ktoś szuka prezentów, widzowie. Nie wiem, widzowie, może pójdę. O, jest P V P tam. Tylko P V P jest w ogóle jakieś podrobione. Okej. Tutaj jest Root Quafku i ty. Podróbka moja, dobra. Root Power Act zero jeden, podróbka. Będzie rekrutacja już o jutro o siedemnastej. Hmm. Jutro o siedemnastej będzie rekrutacja. Kurczę, widzowie. Dobra, ale ja chcę znaleźć, widzowie, ten admina, tylko jak to, widzowie, zrobić? Nie mam pojęcia, nie? Tak naprawdę nie mam, ty. Co to jest w ogóle za miejsce? Hmm. Wow, ludzie się tutaj biją na dole chyba. Au, au, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Ej, a tam jest jakieś miejsce, ty! Może tam powinienem pójść, widzowie? Patrzcie, może tam, widzowie, powinniśmy pójść. Bo tutaj nikt nie idzie, widzę, z tego co widzę, nikt tam nie myśli, żeby iść. A może to jest to miejsce, widzowie. Ktoś ma creepery, nice, dobra, wiecie co? Weźmy sobie, widzowie, jakieś żarełko, co nie? Weźmy sobie jakieś żarełko. I dobra, widzowie, wziąłem sobie stack, stack koksów i dwa staki emeraldów, szma, szmaragdów emeraldów, bo jak wiecie, na tym serwerze, widzowie, no można tutaj coś wymieniać, co nie? E, czekaj, co można wziąć? Można wziąć, ym, jak to się mówi? Czekajcie, o właśnie, trzy zielone gluty, a zielone gluty można wziąć na jakiegoś secika se, widzowie. O, weźmy se to, tylko znajdźmy, widzowie, właśnie, musimy przedostać się przed tamto, przez tamte P V P, żeby dostać się tam, o, tylko weźmy sobie, no właśnie, widzowie, tylko bo musimy sobie przedostać się w ogóle tam, na tamto miejsce, co mówiliśmy. Uzbrójmy się, bo ludzie tutaj właśnie mogą mnie zabić, to wszyscy tutaj chcą oczywiście coś ode mnie, nie? D C, please, ja fan i w ogóle. Dobra, ja wziąłem sobie te bloki emeraldów, żeby oczywiście wziąć sobie szmaragdy, no przetopić je, no bo jakbym wziął zwykły ten, jak to się mówi, barwnik zielony, to po prostu nie miałby napisu zielony glut, a nie wiem, nie chce mi się kowadła brać i tak dalej. No lepiej wyszliśmy po prostu, wydaje mi się. Zaraz, zaraz to zresztą sami zobaczymy, widzowie. Uwaga, ile mamy tego zielonego gluta? No trochę mamy. Dobra, weźmy sobie to, widzowie. Przeprawa po admina normalnie, widzowie. Jak ja normalnie chcę zobaczyć, czy coś tam, czy to jest to w ogóle, bo ja nie wiem, widzowie, nie? Po prostu uzbrójmy się. Nice, pięknie, dobra, na nowej edycji normalnie mam już secika, pięknie. Musimy w mieczyk sobie wziąć zwykły. Oczywiście tutaj Set początkującego oczywiście. Nie! Co ja żem odwalił? Kurde blacha. Widzowie, wziąłem za dużo strzał. Naprawdę. Ale dobra, widzowie, mamy w takim bądź razie łuk, strzały T N T, koksy i widzowie, możemy lecieć, co nie? Ktoś tutaj pisze G Z, ale dlaczego? Chyba dla mnie, G Z za, za chyba osiągnięcie, widzowie, co nie? Dobra, widzowie, zobaczmy, czy ktoś w ogóle się tam buduje. Jakiś cheater jest. Na O się nazywa. Dobra, czekajcie, bo tutaj ludzie normalnie mnie biją, ale uwaga, myk. A, nie możemy się tutaj bić chyba. Patrzcie, wszyscy na mnie lecą, widzowie. W tym momencie wszyscy lecą na mnie. Dobra, widzowie, trzeba tutaj oczywiście z-, pozabijać ludzi, sorry. Albo dobra, na samym początku, widzowie, musimy jakiś budulec wziąć. Ja miałem przecież... Dobra, możemy się T N T, widzowie, podbudować. Szybko, możemy się podbudować T N T, tylko najlepiej... Patrzcie, wszyscy mnie biją, dlaczego? Przecież ja was mam na hita. No ludzie, ludzie, czekajcie. Ile ludzi, jakiś cheater jeszcze tam jest, widzowie. Ten cheater to normalnie, nie wiem, powinien dostać normalnie... O, a, jak on się nazywa? O, odz-, Odzolf, dobra, zabity, dobra. Tutaj kolejni. No ja pierdzielę, ile to jest ludzi, widzowie. No, dobra, dawaj, dawaj, dawaj tego. Dawaj tego X V L T. Sorry, sorry X V L T. No sorry po prostu każdemu, kto oczywiście tutaj ten. Kto, kto tutaj lata, dobra, widzowie. Znaczy, kto, kto nie bije mnie, o, po, sorry w sensie, no. Dobra, no kurde, no jakiś typek tutaj też lata. No i ty, Norg. No ja pierdzielę, no. Dobra, widzowie, budujemy się na górę, szybko, szybko, szybko. Kławka nie podbuduje, dobra, i, i tak, aj, prawie się udało. Dobra, widzowie, jeszcze raz, jeszcze raz. Uwaga, uwaga. Myk, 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 dobra, lecimy na górę, pięknie. No prawie, nie mogę. Dobra, widzowie, czekaj, dobra, trzeba ich zabić, widzowie. Dobra, jesteś zabity, ty też jesteś zabity, sorry za to, że ten, tutaj Filciak. Dobra, widzowie, naprawdę. Dobra, dawaj go, dawaj, jesteśmy, dobra. Widzowie, jesteśmy, dobra, pięknie. Ktoś mnie tutaj zabija. Nie, ktoś próbował zniszczyć to, ale dobra. Widzowie, jesteśmy już wysoko. Gdzie to jest, widzowie? Tutaj, o, dobra. Już jesteśmy bardzo blisko, widzowie. I tutaj wszyscy się patrzą, co ja odwalam. A ja idę zobaczyć tutaj, o co się dzieje, ty. Czy to jest tutaj w ogóle? Nie mam pojęcia, ale może tutaj będzie właśnie ten free admin. Ha! Elo, mordy, ale dostałem się na górę. I co teraz? Wszyscy też na mnie patrzą. Nie wiem, czy to jest tutaj, widzowie, ale dobra. E, dobra, czekaj, czekaj, sprawdźmy, widzowie, czy to jest w ogóle to. Bo ja nie mam pojęcia, widzowie. Czekajcie, tutaj coś jest. Jakiś parkour to jest, czy co? Hmm. Nie mam pojęcia, widzowie. Czy ja powinienem tutaj iść? Tu jakaś góra jest na tym. W ogóle P V P jest strasznie słabe. Czy tutaj ktoś, ktoś idzie? Idą do mnie ludzie. Kurde, dobra. Trzeba, widzowie, iść pierwszym. Dobra, zobaczyć, czy co tu jest. Co jest w ogóle jakieś... Chyba tutaj trzeba wyjść tędy, czy co to jest? Dobra, pójdźmy sobie, widzowie. Tutaj, o, dobra. Pod-, podbudujmy się. Mamy tutaj w ogóle mało już tego. Ja pierdzielę, ty, trzeba tędy iść. Ej, to tam prowadzi. Widzicie to, widzowie? To tam gdzieś to prowadzi. Dobra, widzowie, patrzcie. Lecimy sobie tędy, tędy, tędy. Czy to jest to? Nie mam pojęcia, czy to jest to prawidłowe, widzowie. Ale mam nadzieję, że tak. Kurde, no prawie, żem...
Ale normalnie spocone łapy mam, widzowie, naprawdę. Spocone łapy, nawet po takim czymś, bo się stresuję, widzowie, no patrzcie, ile tam jest osób. I nagle, wiecie, ja muszę wszystko przechodzić, nie? Dobra, uwaga, pyk, dobra, pyk, okej, pyk, dobra. Muszę, widzowie, trzymać chyba T N T w łapie, żeby ewentualnie, no bo nie chce mi się marnować tego T N T, bo ono jest fajne. Żebym ewentualnie tutaj nie ten, uwaga, myk, dobra. Tutaj sobie dobuduję, dobra, pyk, pyk, dobra. Pyk, o i tutaj sobie przejdziemy, ty w sumie, tam coś widzę, widzowie, nice, coś tam jest. Dobra, lecimy, widzowie. Ej, cały świat widzę stąd, całą mapę A C M C. Jaka ta podróbka jest słaba, widzowie, naprawdę, nie? Chciałem te widery zrespić, ale czekajcie. Widzowie, sprawdźmy w ogóle, co tutaj się dzieje, uwaga. E, tutaj jest tak o, gratulacje, doszedłeś jako pierwszy, masz, masz rekrutację, widzowie, czyli to jest chyba to! Let's go! Pokaż adminowi Quafku i ty, że go masz. Że go masz. Widzowie, co? Czekaj, czekaj, czekaj. Papierek, free rekrutacja! Czyli ja to muszę pokazać, widzowie, mojej podróbce? O kurde! O kurde, nie gadajcie, że ja muszę to mojej podróbce pokazać. Przecież ja... On mi nie zrobi na bank rekrutacji. Ej, wszedłem na spawna! Bokiem! Ale to jest gówno, tu, widzowie, dało się wejść tędy. O nie, jakie to jest proste, widzowie, naprawdę. Patrzcie, dało się wejść tędy tutaj, tam o, widzicie to? Normalnie wszedłem, widzowie. Elo, jestem z tej strony. Ej, czekajcie, jest ten Quafku i ty? Napiszę Quafku i ty. Siema. No ja już nawet z nim nie piszę, widzowie, nie widziałem go w ogóle. Bo ja mam tutaj teraz, te, mogę normalnie admina złapać, widzowie. Teraz to chcę z nim pogadać, no bo chcę zobaczyć jego reakcję na to, że mam papierek free rekrutacja. Ty, w ogóle on coś pisze do mnie. E, mam prezent, poproszę admina. Ktoś napisał lal, ale to on ma czy ja? Czekaj, chcę zobaczyć tego lal, gdzie on jest. Dobra, widzowie, to ja chyba znalazłem ten prezent. Napiszę ej, Quafku. Do, do siebie będę pisał, czy w sensie do podróbki. Znalazłem ten prezent. Dobra, napiszę tak, widzowie, zobaczymy. W ogóle tak schowam go, mi się wydaje, że do Ender Chesta, o tutaj na przykład, żeby, widzowie, nie stracić tego w razie czego, co nie? Bo tutaj chyba po prostu jak się wyjdzie z serwera i wejdzie, to się usuwają itemy, co nie? Więc ja tutaj sobie to schowam i niech będzie to w Ender Chestie moim, co nie? E, to niemożliwe, kto go ma? Ej, ten typek, ten Quafku, ty mi nie wierzy. Gdzie on jest? Tutaj? A nie, tutaj jest jakiś kloc. Hmm, ostatnio też był kloc. Tu jest ten typek, widzicie? Ten ta podruba. On nie wierzy, że ja mam tą tą, że ja mam, <laughs> ha, że ja mam tą folię na rekrutację. No tak, mam ją. Gdzie on tutaj jest? On nie chce mi wierzyć, widzowie. On nie wiem, czy on uwierzy, czy napisze, że uwierzy to, czy nie. Nie, wydaje mi się, że nie. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tutaj, o. Dobra, patrz, pokazuję mu. Ale on ma chyba awka, kurde. A nie, rusza się. Ma awka czy nie? Nie ma. Pokazuję mu, pokazuję mu. No i co? Wierzysz? Wierzysz mi? Wierzysz? Wierzysz? Dobra, napiszę tak o. Co on napisał? To fake jest! No nie, on myśli, że to jest fake. Dobra, widzowie, pokażemy mu to yy, za chwilę, jak nie będzie tutaj ludzi, co nie?